Dzień dobry, nazywam się Tomasz Kolankiewicz i zapraszam Państwa na kolejny już cykl poświęcony polskiemu kinu gatunkowemu. Tym razem opowiadał będę Państwu o polskim kinie fantastyczno-naukowym, a cykl nazywał się będzie W obliczeniach był błąd. Kończą się lata osiemdziesiąte, mamy rok osiemdziesiąty dziewiąty, wchodzimy w te tak zwane nineties, lata dziewięćdziesiąte. Upada w Polsce komunizm, zaczyna się wolna Polska, zaczyna się absolutna masakra polskiej kinematografii. Zmienia się absolutnie model e, e, produkcyjny, tak, przestaje istnieć centralne zarządzanie. Wszyscy myślą, że teraz to się dopiero zacznie, będziemy mieli wspaniałe filmy i w ogóle wszystko. No, zaczyna się coś, co, zaczyna się po prostu zalew polskiego rynku przez e, tanie, e, dosyć beznadziejne produkcje ze Stanów Zjednoczonych. Do tego stopnia ten zalew był duży, że jak już się pojawiał jakiś film z innego kraju, na przykład francuski film Wielki Błękit, to też był podpisany jako film amerykański, z rozpędu po prostu, bo wszystkie filmy zagraniczne były wtedy amerykańskie, trochę jak u, u Barei. I wtedy Polacy też zaczynają kręcić troszeczkę inne filmy fantastyczno-naukowe. I tutaj, znowu nawiązując do naszego tytułu W obliczeniach był błąd, muszę powiedzieć, że tutaj ten błąd był największy chyba. To znaczy, to jest taki moment, kiedy powstały zdecydowanie najsłabsze polskie filmy fantastyczno-naukowe. Takie filmy jak na przykład Operacja Koza Konrada Szołajskiego, który jest filmem fantastyczno-naukowym, trochę też komediowym, filmem bardzo mocno zainspirowanym analogicznym amerykańskim filmem o, o, o jakimś takim właśnie przeniesieniu jak gdyby tożsamości z jednej osoby do drugiej.
Lepiej.
Lepiej byś tyle nie piła. Zniszczysz mi całą wątrobę.
O, wątroba jest okej. Masz tylko trochę słabą głowę.
Powstaje film Czarne Słońca Zalewskiego, powstaje dosyć ciekawy film młodzieżowy Łowca Ostatnie Starcie, który z jednej strony jest debiutem Mateusza Damięckiego jako aktora dziecięcego. Ja to pamiętam z czasów, z czasów szkoły podstawowej. Bardzo popularny był wtedy Mateusz Damięcki wśród wszystkich koleżanek, bo rzeczywiście to był przystojny chłopiec, do dzisiaj chyba zresztą mu to pozostało, nie mnie oceniać, ale um, oczywiście to był taki film, który um, zrealizował Jerzy Łukaszewicz i który był filmem młodzieżowym, no jednak wykorzystywał element gamingowy, tak? Czyli pojawiających się gier komputerowych.
Jestem Torn Porywacz. A ja jestem Get Porywacz.
Nazywam się Janik. Cześć, porywacze.
A to jest nasz samochód.
O, niezły.
Na tej fali oczywiście powstało jeszcze kilka takich filmów e, e, właśnie nawiązujących, takich też często filmów szpiegowskich i tak dalej, nawiązujących właśnie do tego, do tych, do tych nowych technologii lat dziewięćdziesiątych. Wydaje mi się, że jednym z najciekawszych, jeżeli nie najciekawszym filmem z lat dziewięćdziesiątych, z lat dziewięćdziesiątych fantastyczno-naukowych jest e, e, film e, mm, pod tytułem Enak. E, dziwne imię, prawda? Enak. E, natomiast jeśli przeczytać je w spak, to wychodzi nam Kane. I ten film był zainspirowany obywatelem Kane'em. Jak wiemy, to jest film Sławomira Idziaka, wybitnego operatora. Jak wiemy, dosyć niebezpiecznie jest inspirować się filmem Obywatel Kane, dlatego że to jest film, który jest uznawany za jeden z najlepszych filmów w historii kina, jeżeli nie za najlepszy film w historii kina. Jest to więc, jak to się mówi, wysoki koń. <laughs> Z wysokiego konia można bardzo niestety boleśnie upaść. I tutaj ten film jest bardzo ciekawy, natomiast jednak rzeczywiście troszeczkę kładzie się na nim <laughs> cieniem to porównanie, dlatego że to jest film, który niestety nie jest tak dobry jak Obywatel Kane, mimo że niezaprzeczalnie ma swoje różne, e, e, różne e, zalety. Być może po prostu Edward Żentara, który gra tam główną rolę, e, czyli właśnie tego Charlesa e, Enaka, po prostu nie jest tak dobrym e, aktorem jak Orson Welles, który był reżyserem tego pierwotnego e, Obywatela e, Kane'a. I powoli zaczynamy zmierzać do kolejnej, kolejnej dekady, czyli początku dwudziestego pierwszego wieku. I tak naprawdę tutaj to dopiero się zaczynają rzeczy dzieci, dziać rzeczy straszne. To znaczy na ekrany kin wchodzi film Yyyreek, Kosmiczna nominacja z roku dwa tysiące drugiego Jerzego Gruzy. To jest film, który wykorzystywał wielką popularność programu telewizyjnego Big Brother. I ten Yyyreek był jednym z, jedną z postaci, które pojawia się w tym filmie Big Brother. Zresztą na ekranie widzimy tutaj więcej uczestników tego, tego telewizyjnego show, bardzo popularnego wtedy. I ten film w jakiś sposób chciał monetyzować tą popularność. Jako taki, można powiedzieć, że spektakularnie się nie udał.
Na wysadzenie samochodu szczura zużyliśmy ostatni zapas Semteksu. A musimy jeszcze wysadzić restaurację Arena i dyskotekę Top Music. No i restaurację Smakosz.
Ale oczywiście w tym samym dwa tysiące drugim roku y, mamy do czynienia z czymś zdecydowanie ciekawszym w polskim kinie, to znaczy z filmem Katedra Tomasza, e, e, Tomasza Bagińskiego. E, filmem animowanym, filmem zrobionym przez Bagińskiego własnoręcznie, po godzinach pracy w firmie komputerowej, filmem, który e, oczywiście e, m, odnosi też, e, też sukces w postaci nominacji do Oscara, no, staje się filmem bardzo, e, bardzo popularnym. Zresztą do dzisiaj muszę powiedzieć, e, ten film, e, ten film bardzo dobrze, e, bardzo dobrze działa.
Natomiast z mojej perspektywy, jak gdyby miłośnika kina gatunkowego, no nie mogę nie wspomnieć o jednym, z fi- jednym filmie, który, który pojawia się wtedy też na ekranach polskich, czy o filmie Avalon. To jest taka koprodukcja japońsko-polska, zrobiona przez twórców japońskich, ale z udziałem polskich e, aktorów, kręcona w Polsce. Proszę Państwa, Polska początku dwudziestego pierwszego wieku dla Japończyków po prostu stanowiła fantastyczną scenografię do filmu fantastyczno-naukowego, dystopijnego, który dzieje się w jakimś po prostu strasznym świecie. Okro, jakieś brudne w ogóle miejsca, jakieś dziwne tramwaje, no taki rzeczywiście jakaś alternatywna rzeczywistość gry komputerowej, która oczywiście tutaj jest, tutaj jest takim punktem wyjścia. Film jest, no delikatnie mówiąc, zainspirowany, jeżeli nie powiedzieć, jest po prostu zżyną z filmu Matrix. Tych filmów z tamtego okresu jest jeszcze więcej. Jest taki film Arche, Czyste Zło, film, który w ogóle nie wszedł do kin, tylko wyłącznie był, był, był prezentowany na, na V H S-ach i na, i na D V D. I potem po tych filmach niezbyt udanych, delikatnie mówiąc, zapada na dłuższy czas cisza. Cisza, która została przerwana dopiero w ostatnich latach. Za sprawą dwóch bardzo ciekawych filmów. To znaczy filmu e, e, Człowiek z magicznym pudełkiem Bodo Koxa i przede wszystkim e, filmu, e, filmu Photon Normana, e, Normana Leto. Zatrzymam się troszeczkę dłużej przy tym, przy tym drugim filmie. Film Coxa jest oczywiście znowu takim nawiązaniem do, do, do tego, co robił Szulkin, to znaczy mamy właśnie to wykorzystanie jak gdyby naturalnych scenografii, naturalnych plenerów, akcje na, w dwóch planach czasowych, tak naprawdę można powiedzieć takie love story fantastyczno-naukowe. Natomiast zdecydowanie ciekawszy wydaje mi się przykład tego drugiego filmu, dlatego że to jest tak naprawdę bardzo ciekawa wizja czegoś, co można by nazwać takim filmem fantastyczno-naukowym przeszłości. To jest tak naprawdę esej, można powiedzieć, e, filmowy, no właśnie będący taką historią ludzkości od zarania, czyli od w ogóle stworzenia kosmosu i tak dalej, aż właśnie do bardzo, bardzo dalekiej przyszłości, gdzie ludzkość przestanie być ludzkością, zostanie danymi po prostu. Wyłącznie. Bardzo ciekawy, to jest bardzo ciekawy film zrealizowany z bardzo dużym rozmachem też wizualnym. Norman Leto jest oczywiście artystą wizualnym, samoukiem. Tutaj razem z, ze studiem Lightcraft, w którym, w którym miał możliwość jak gdyby tworzenia tego filmu, tworzy taką zupełnie niesamowitą wizję tego właśnie świata przyszłości. Za przewodnika mamy tutaj Andrzeja Chyrę. Polecam Państwu bardzo serdecznie recenzję tego filmu napisaną przez Monikę Talarczyk na, dla portalu Dwutygodnik. Wydaje mi się, że po pandemii COVID dziewiętnaście zostajemy, mogę powiedzieć, w oczekiwaniu, siedząc na skraju fotela, czekając na nowe polskie produkcje fantastyczno-naukowe.